Siemano, siemano, glitch na Expa Fortnite, widziałem, że fajnie się przyjmują, także lecimy dalej. Lecimy sobie tutaj, kiedy jesteśmy na mapie. Kod do mapy znajdziecie w opisie, także zapraszam wszystkich do opisu i lecimy sobie w tamto oto miejsce, które jest tutaj obok tego mostu, dokładnie w tym miejscu na mapie. Lecimy sobie tutaj, to oto miejsce i w tym miejscu, kiedy jesteśmy, robimy sobie taniec, dowolnie jaki, i za moment nas przeteleportuje. Czekamy sobie teraz dziesięć minut, które tutaj mamy. Kiedy minęło to dziesięć minut, wpisujemy sobie kod pięć dwa jeden, klikamy confirm w tym oto miejscu, klikamy tutaj start F F K X P w tym oto miejscu, wchodzimy sobie w secret area, bierzemy sobie grappler i lecimy sobie tutaj. Tu mamy, w tym miejscu powinniśmy mieć, o, admin X P, to sobie bierzemy. Lecimy sobie teraz tutaj do rogów, to oto miejsce. W tym miejscu również będziemy mieli A F K boost X P. W tym miejscu powinniśmy mieć również, cyk. I w tym miejscu również. Lecimy sobie teraz tutaj na ten budynek, który mamy w tym oto miejscu. Lecimy sobie tu i lecimy sobie na róg, Secret X P. Lecimy sobie teraz tutaj znowu na ten sam budynek, tylko że tutaj zabieramy sobie Secret X P. Pamiętajcie, że wy możecie więcej dostawać expa niż ja w tym momencie, bo jakby tutaj mamy również. Yy, ja robię dużo glitchy i przez to dostaję mniej expa. I w tym miejscu mamy A F K X P Boost Rift. To sobie wchodzimy i teraz za skakanie również dostajemy naszego wymarzonego expa. Ja dziękuję wam za film, do zobaczenia na kolejnym glitchu, czy filmie, czy streamie. Ja się z wami żegnam, no i co, cześć!